Cześć! W tym nagraniu rozwiążemy proste zadanie programistyczne, wykorzystując język Python. Zaczynamy! Przed nami następujące zadanie. Napisz program, w którym z dwóch napisów wybierzesz ten, w którym więcej razy wystąpił wybrany przez Ciebie znak. Dla tak wyznaczonego napisu zastąp wszystkie wystąpienia tego znaku znakiem gwiazdki, jeżeli znak wystąpił w napisie na pozycji parzystej, lub znakiem hashtag, jeżeli znak wystąpił w napisie na pozycji nieparzystej. I tak, jeżeli mamy na przykład dwa napisy, KM Programs i Python, i za chwilkę będziemy chcieli wyznaczyć napis, w którym więcej razy wystąpiła literka R, wybierzemy KM Programs, a potem wszystkie wystąpienia literki R zastąpimy albo gwiazdką, jeżeli R wystąpiło na pozycji parzystej, albo hashtagiem, jeżeli wystąpiło na pozycji nieparzystej. Przechodzimy do implementacji. Na początek piszemy funkcję choose text containing greater number of, czyli funkcji, która jako pierwszy argument przyjmie znak, którego ilość wystąpień będziemy zliczać w napisach przekazanych jako drugi oraz trzeci argument. Funkcja zwróci ten z napisów, w którym ilość wystąpień tego znaku była większa. Na początek w takiej funkcji możemy sprawdzić, czy dostajemy prawidłowe argumenty. W przypadku C interesuje nas napis o długości 1, który będzie reprezentował znak, którego wystąpień będziemy szukać w dwóch napisach przekazanych jako kolejne argumenty. Podobnie nie chcemy otrzymać jako dwa kolejne argumenty napisów, które będą puste, czyli będą posiadały długość 0. Możemy zatem napisać pierwszy warunek. Jeżeli długość napisu C jest różna od 1, czyli nie jest to pojedynczy znak, wtedy rzucamy wyjątek raise value error i jako wiadomość przekazujemy character length is not correct. Na podobnej zasadzie sprawdzimy, czy napis wskazywany przez referencję text1 nie jest pusty. Jeżeli jego długość wynosi 0, wtedy rzucimy wyjątek value error, a jako komunikat przekażemy informację, że pierwszy napis jest pusty. W ten sam sposób sprawdzimy, czy napis wskazywany przez referencję text2 również nie jest pusty, a jeżeli tak jest, wtedy wpiszemy komunikat, że second text is empty. W ten sposób mamy pewność, że sprawdzane przez nas zapisy mają prawidłowe postaci. Teraz wystarczy zwrócić albo text 1, jeżeli ilość wystąpień w napisie wskazywanym przez referencję text 1 znaku C okazuje się większa niż ilość wystąpień tego znaku w napisie wskazywanym przez referencję text 2.
W przeciwnym razie zwracamy tekst 2. W tym przypadku zakładamy, że jeżeli w dwóch napisach będziemy mieli takie same ilości wystąpień znaku, który zawarty jest w napisie wskazywanym przez referencję C, zwracamy napis tekst 2. Pamiętaj, że zawsze możesz delikatnie przerobić tą metodę i na przykład jeżeli masz taką samą ilość wystąpień szukanego znaku, możesz na przykład rzucić wyjątek. W funkcji main wywołujemy przygotowaną przed chwilą funkcję i sprawdzamy, w którym z napisów T1 czy T2 więcej razy wystąpił znaczek R. Ten napis będzie zwrócony i przypisany do referencji T3. Zobaczmy, jaki mamy wynik pod referencją T3. Kiedy uruchomimy kod naszej aplikacji, zwycięzcą jest KM Programs. Skupmy się teraz na drugiej części naszego zadania. Dla wyznaczonego napisu będziemy zamieniać w nim wszystkie wystąpienia znaku, który wcześniej zliczaliśmy w tym napisie, czyli w naszym przypadku R, albo gwiazdką, albo hashtagiem, w zależności od tego, na jakiej pozycji znajduje się ten znak. A jeżeli chcesz więcej nagrań, takich jak to na moim kanale, gdzie pokazuję proste przykłady programistyczne pisane w języku Python, koniecznie polub ten film, zasubskrybuj mój kanał i naciśnij dzwoneczek. Nie zapomnij również o tym, żeby zajrzeć na moje playlisty, gdzie możesz znaleźć setki filmów na temat języków programowania i technologii, które spotkasz na szkoleniach KM Programs. Serdecznie zapraszam. Piszemy kolejną funkcję replace char with. Ta funkcja jako argument przyjmuje even replacer, czyli znak, którym chcemy zastępować znak zastępowany, tutaj przekazywany jako trzeci argument, kiedy ten wystąpi na pozycji parzystej. Później mamy odd replacer, czyli znak, którym chcemy zastąpić znak zastępowany, kiedy ten wystąpi na pozycji nieparzystej. Jako czwarty argument przekazujemy tekst, czyli napis, w którym będziemy zastępować wybrany znak. Sama logika tej funkcji jest bardzo prosta, ponieważ wystarczy zastosować list comprehension w połączeniu z prostą sztuczką. Zaraz pokażę Ci, o co chodzi. Na początek piszemy nawias kwadratowy, czyli będziemy teraz tworzyć list comprehension. Następnie piszemy podłoga, jeżeli c jest równy replace, w przeciwnym razie c for i przecinek c in enumerate text. Co oznacza ten zapis? Ten zapis oznacza, że będziemy przechodzić przez kolejne znaki w napisie wskazywanym przez referencję tekst, ale jednocześnie, kiedy pod C dostaniemy kolejny znak, pod i dzięki użyciu enumerate dostaniemy pozycję tego znaku. I teraz jeżeli C będzie równy zastępowanemu znakowi, wtedy wykonamy za chwilę pewną operację, która pozwoli wstawić albo even replacer, albo odd replacer, w zależności od pozycji znaku. W przeciwnym razie po prostu będziemy wstawiać do listy wynikowej C, ponieważ nic nie chcemy zrobić z takim znakiem. Co wpiszemy teraz pod underscore? W tym przypadku wpiszemy tuple.
Tuple umieścimy dwa elementy, even replacer oraz odd replacer. I będziemy odwoływać się do jednego z dwóch elementów tego tuple za pomocą i modulo 2. W momencie, kiedy pozycja będzie parzysta, czyli i modulo 2 da nam 0, odwoływać się będziemy do znaku even replacer. W przeciwnym razie, kiedy pozycja będzie nieparzysta, czyli i modulo 2 da nam 1, odwoływać się będziemy do odd replacera. W związku z tym, jeżeli c będzie równy zastępowanemu znakowi, wtedy zastępujemy go albo jednym, albo drugim znakiem, w zależności od pozycji i, czy jest ona parzysta, czy nie. Jeżeli natomiast c nie będzie takim znakiem, wtedy po prostu nic z nim nie robimy i to po prostu znak c znajdzie się w liście wynikowej. Nas oczywiście interesuje wynik w postaci napisu, dlatego kolejne elementy listy wynikowej przekazujemy jako argument do metody join wywołanej na rzecz pustego napisu. To spowoduje, że kolejne znaki, które znajdują się w liście, zostaną połączone ze sobą w jeden napis. Taki napis zwracamy i to kończy funkcję replace char with z listą parametrów, którą przed chwilą opisałem. Przejdźmy teraz do głównej funkcji naszej aplikacji i zobaczmy, czy napis T3, a więc KM Programs, czyli napis, który zawiera większą ilość wystąpień literki R, zostanie prawidłowo przekształcony i czy w napisie wynikowym wskazanym przez referencję T4 uzyskamy napis, w którym literka R będzie zastąpiona albo gwiazdką, jeżeli ta literka znajdowała się na pozycji parzystej, lub hashtagiem, jeżeli znajdowała się na pozycji nieparzystej. Uruchamiamy kod i faktycznie dostajemy KMP hashtag OG gwiazdka AMS. Zauważ, hashtag znajduje się na pozycji nieparzystej 0, 1, 2, 3. Natomiast gwiazdka 4, 5, 6 znajduje się na pozycji parzystej. To pokazuje, że wszystko działa zgodnie z treścią tego zadania. Pamiętaj, że jeżeli masz pomysł, jak jeszcze bardziej ulepszyć ten kod, po prostu napisz to w komentarzu. Do usłyszenia.